Witajcie filmomaniacy i miłośnicy kina domowego. Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego. Zestaw, który sprawi, że Wasz salon zmieni się w prawdziwe kino domowe. Już teraz możecie cieszyć się wysokiej jakości obrazem oraz dźwiękiem, nie wydając przy tym fortuny. Mowa tutaj o telewizorze SHARP FQ, subwooferze CP-AWS 0101 i głośnikach tylnych CP-AWS 2001. Zapraszam Was na krótką podróż po świecie rozrywki w najlepszej kinowej jakości. Zacznijmy od telewizora. Na początku wspomnę, że prezentowane tutaj urządzenie to jeszcze gorący towar i w miarę nowy model w ofercie tej japońskiej marki z ponad 100-letnim doświadczeniem. To, co widać na pierwszy rzut oka, to jego wielkość. Mamy tutaj aż 65-calowy ekran z rozdzielczością 4K Ultra HD, działający na bazie systemu Google TV. Zatrzymajmy się na chwilę przy jego wyglądzie. Telewizor jest bezramkowy oraz wykonany z eleganckiego stopu aluminium. Wyjątkowość tego projektu uzupełnia jego unikalny stand. Ekran telewizora umieszczony jest na smukłej centralnej podstawie, dzięki czemu wydaje się tak, jakby się trochę unosił nad powierzchnią, nad którą stoi. Pod ekranem widzimy designerski grill przykrywający doskonały system głośników Harman Kardon. Wszystko to jest zgodne z filozofią firmy SHARP. Mówi ona, że telewizor musi nie tylko wyświetlać obraz najwyższej jakości, ale także musi być stylowy i wykonany z materiałów premium. I tu to wszystko się idealnie zgadza. Omówienie telewizora rozpocznę może od systemu, jakim jest on napędzany, a jest nim Google TV. Ja ten ekosystem uwielbiam, przede wszystkim za prostotę obsługi, a także pełną integrację ze sklepem Google Play. Daje nam to praktycznie nieograniczony dostęp do wszystkich platform streamingowych, takich jak Netflix, Amazon Prime Video, Apple TV, HBO Max, Canal Plus itd., itd. A jeśli już mówimy o Canal Plus, to fajne jest to, że telewizory SHARP posiadają certyfikat Canal Plus. Daje to użytkownikom gwarancję automatycznego pobierania i aktualizację listy kanałów według numeracji Canal Plus Polska, prawidłowej obsługi ścieżek dźwiękowych i napisów na kanałach oferowanych przez tę platformę. Certyfikacja ta daje nam też możliwości pełnej kontroli rodzicielskiej, co jest szczególnie ważne właśnie dla rodziców. Oczywiście oprócz aplikacji streamingowych w Google Play mamy też dostęp do innych aplikacji, jakie daje nam ten sklep. Jest więc z czego wybierać, dostępne jest ponad 7000 aplikacji. Przejdźmy zatem do obrazu i kluczowych feature'ów tego właśnie modelu. Telewizor odświeża obraz w częstotliwości aż do 144 Hz, co zapewnia płynny obraz bez smużenia i rozmycia. Jest to idealne rozwiązanie do oglądania sportu, filmów akcji czy też grania w gry, gdzie odświeżanie ekranu może dochodzić do 144 Hz przy rozdzielczości 4K.
Gracze mogą więc oddać się pełnej rozgrywce, wiedząc, że telewizor ten idealnie spełni ich oczekiwania. Co ważne, w przypadku tak wysokiej częstotliwości odświeżania ekranu mamy nie tylko bardziej płynny obraz, ale także mniej zmęczone oczy. Gdybyśmy się zapomnieli i na przykład za bardzo wciągnęli w kolejne kinowe premiery, czy też choćby bez opamiętania chcieli zagrać w ulubionego Fortnite'a. A jeśli już mówimy o częstotliwościach, to pamiętajmy, że klatkaż 144 Hz w grach jest możliwy tylko przy korzystaniu z PC. Najnowsze konsole dają nam dostęp do 120 Hz. W celu zapewnienia pełnej płynności obrazu w telewizorach SHARP serii FQ zastosowano także system zwiększania płynności ruchu AQUOS Smooth Motion 144. W tym celu specjalny procesor analizuje obraz klatka po klatce, generując dodatkowe obrazy, poprawiając jego płynność i ostrość. Fajne jest to, że użytkownik ma kontrolę nad systemem AQUOS Smooth Motion poprzez możliwość dostosowania jego pracy do własnych upodobań. Kolejną technologią jest QLED Quantum Dot. Nowa seria SHARP FQ korzysta z nowoczesnego panelu VA LCD z bezpośrednim podświetleniem LED i warstwą QLED Quantum Dot. Zapewnia ona najszerszy zakres reprodukcji kolorów obecnie dostępnych w telewizorach LCD. Na co się to przekłada? Nie tylko na najbardziej nasycone kolory, ale także na poprawę przejść tonalnych, realistyczne odzwierciedlenie odcieni skóry, a także niuanse niebieskiego nieba, czy choćby zieleni oceanu. Prezentowany telewizor może odtworzyć aż do 95% kolorów z gamutu DCI-P3 i do 78% z zakresu BT 2020. Są to naprawdę doskonałe wyniki, które, co ważne, można zobaczyć gołym okiem. Technologia QLED Quantum Dot wykorzystuje mikroskopijne cząsteczki kwantowe do generowania szerszej gamy kolorów, dzięki czemu obrazy wyglądają wizualnie oszałamiająco i żywo, szczególnie w przypadku treści HDR lub Dolby Vision. SHARP 65 FQ posiada także nowoczesny moduł sztucznej inteligencji. Algorytmy AI analizują treści klatka po klatce i wykrywają obiekty takie jak twarze, drzewa, budynki czy choćby niebo. Dla każdego wykrytego obszaru AI stosuje najlepsze zoptymalizowane ustawienia obrazu. AI analizuje treści w czasie rzeczywistym i identyfikuje te, które pojawiają się na ekranie. W zależności od typu tych elementów dostosowuje parametry tak, aby treści były wyświetlane w jak najwyższej jakości. W rezultacie cała scena wygląda dużo bardziej naturalnie, szczegółowo i kolorowo, z dostosowaną redukcją szumów, podświetleniem, nasyceniem oraz kontrastem. Skutkuje to kolorami, które są bardziej naturalne, szczegóły są ostrzejsze, a ruch filmu jest płynniejszy. AI jest również używany do skalowania obrazu z 2K do 4K, co jest codziennością przy oglądaniu telewizji, gdzie mamy sygnał Full HD, a nie 4K. No i powiem Wam coś fajnego, to naprawdę świetnie, świetnie działa. Z AI związana jest także kolejna technologia, jaką jest Dolby Vision IQ. Łączy ona funkcje Dolby Vision poprawiające jakość obrazu poprzez dynamiczne dostosowanie parametrów wyświetlanego filmu z analizą poziomu oświetlenia w pomieszczeniu. Dzięki temu telewizor może dostosowywać wyświetlone treści do panujących warunków, aby zapewnić optymalną jakość obrazu bez względu na natężenie światła w naszym pokoju. Dźwięk. Model używa systemu nagłośnienia marki Harman Kardon. Do tego dochodzi obsługa Dolby Atmos i DTS-X. W modelu tym użyto dwudrożny, hybrydowy system dźwięku. Uzyskujemy to dzięki frontalnemu, kierunkowemu odtwarzaniu tonów średnich i wysokich oraz skierowanemu w dół odtwarzaniu tonów niskich. Dźwięki tonów wysokich docierają bezpośrednio do naszych uszu, zapewniając perfekcyjny odbiór dialogów, podczas gdy tony niskie wyprowadzane są w dół i ulegają one odbiciu oraz dobrej propagacji w pomieszczeniu. Wszystko to jest zamknięte w obudowach o pojemności ponad 500 cm3, czyli ponad pół litra na kanał, co jest dość unikalne w świecie telewizorów. Ponadto przeprojektowanie zasilania wzmacniacza umożliwiło osiągnięcie stosunku zniekształceń harmonicznych THD na poziomie około 1%, co jest, można powiedzieć, 10 razy lepsze niż inne rozwiązania audio w telewizorach. Dodatkowo zaawansowane technologie takie jak przestrzenne systemy audio DTS Virtual X oraz Dolby Atmos oferują wirtualną wysokość i wielokanałowy dźwięk przestrzenny 360 stopni, zapewniając najlepsze wrażenia kina domowego. A jak już mówimy o głośnikach, to powiedzmy też o systemie AQUOS Wireless Surround. System ten może stanowić rewelacyjne rozszerzenie możliwości naszego telewizora, czyniąc z naszego pomieszczenia pełnoprawne, prywatne kino domowe. Ważne jest to, że możemy elastycznie wybierać spośród trzech dostępnych opcji. Subwoofer CP-AWS 0101, który można ustawić w pionie lub w poziomie, głośniki tylne CP-AWS 2001 lub cały zestaw. Tym samym możemy skomponować nasz system audio dopasowany do naszych potrzeb i zasobności portfela. Bezprzewodowe połączenie z telewizorem umożliwia umieszczenie urządzeń w dowolnym miejscu w pomieszczeniu i uzyskanie optymalnej dystrybucji dźwięku. Z kolei kompatybilność z omawianym tutaj modelem telewizora, a także całą serią FQ sprawia, że instalacja dodatkowych elementów jest mega prosta i nie wymaga dodatkowego oprogramowania lub urządzeń zewnętrznych. Całością sterujemy oczywiście z poziomu jednego pilota poprzez menu Google TV. Telewizor Sharp FQ to urządzenie, które z pewnością zachwyci każdego miłośnika kina domowego. Oferuje on oszałamiający obraz 4K Ultra HD z technologią QLED Quantum Dot i wysoką jasnością HDR oraz Dolby Vision IQ. 144 Hz daje nam z kolei płynne odświeżanie obrazu. Ponadto telewizor oferuje dostęp do platformy Google TV, zaawansowane funkcje sztucznej inteligencji oraz niesamowity dźwięk Harman Kardon z obsługą Dolby Atmos i DTS-X. Dodatkowo bezprzewodowy system audio AQUOS Wireless Surround pozwala na łatwe rozszerzenie zestawu o subwoofer i tylne głośniki, tworząc wrażenie, jakbyśmy byli w prawdziwej sali kinowej.
Nie ukrywam, że gdybym ja szukał dobrego telewizora z niezłym systemem audio, bez wątpienia zainteresowałbym się tym właśnie sprzętem. A Ty? Co myślisz o tym telewizorze? Zostaw jak możesz łapkę w górę i pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał. A jeśli zainteresował Cię nasz telewizor lub system audio, pamiętaj, że znajdziesz go na stronie mediaexpert.pl oraz w najlepszych sklepach Media Expert.